Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy, znaki powietrzne, bliźnięta, waga, wodnik od osiemnastego do dwudziestego czwartego września. Tarot i wyjaśniające karty cygańskie. Dzisiaj niespodzianka. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy od bliźniąt. Dobrze. Bliźnięta. Co tutaj dla Was, kochani? Dobry tydzień. Na pewno nie ma się o co martwić. Poniedziałek jest karta umiarkowania, powrotu do balansu, do równowagi, szczęście. Zajmujecie się swoimi sprawami, swoim hobby, odpoczywacie i oczywiście możecie się z kimś nowym zaprzyjaźnić. Jest harmonia również na wtorek, miłość i oczywiście partnerstwo, rozmowy, decyzje podejmujecie wspólnie. Wszystko jest w zgodzie i harmonii, czy poniedziałek, czy wtorek. Nawet w środę to możecie się zakochać w kimś. Tutaj też jest bardzo dobre porozumienie w środę. Bliźnięta są w siódmym niebie w tym tygodniu, bo tutaj wszystko się Wam zgadza. I oczywiście czy w pracy w środę, czy w domu będzie zgoda. I to jest najważniejsze. Nawet możecie znaleźć kogoś do przyjaźni czy do miłości. <clears throat> W czwartek karta mocy. Gdzieś wyjdziecie, będziecie może sobie spacerować albo też z dziećmi czy ze zwierzętami. Fajna taka witalność. No, będzie Wam się wszystkiego chciało na nowo próbować w czwartek. I oczywiście, kochani, żeby było całkiem super, to piątek jest dużo spokoju, ochrony z góry. Oczywiście karta gwiazdy przynosi rozwój waszych talentów. Możecie coś sobie nawet też kupić drogocennego, co uważacie za cenne dla Was. To nie musi być finansowo bardzo drogie, ale Wy uważacie za cenne. Także tutaj gwiazda przynosi spokój, ra-, spokój, radość, spełnienie marzeń. No pięknie. Sobota, karta świata, spełnione marzenia i tutaj radość, szczęście ze świata płynie. Może będziecie rozmawiać z kimś z zagranicy, albo też tu ktoś może Was odwiedzić. Jest szczęście. Zaczynacie nowy projekt, nowe działanie.
I też tutaj mogą się Wam poprawić, moi drodzy, pieniądze, bo w niedzielę macie jakąś propozycję pracy dodatkowej, może coś się uda i Wy będziecie po prostu zadowoleni. Są aż cztery, pięć arkan wielkich w tym tygodniu, czyli to jest bardzo ważny tydzień, szczególnie na spełnienie. Niektóre osoby mogą wyjeżdżać za granicę w tym tygodniu w poszukiwaniu pracy, albo już macie tą pracę, albo też powrót z emigracji dla niektórych. Kochani, tu zdrowie bardzo dobre, podwójne narządy może troszeczkę mogą dokuczać, czy ręce, czy oczy, czy nerki, ale to dla nielicznych, bo oczywiście tutaj jest poprawa zdrowia. Proszę bardzo. I teraz dla Was. <clears throat> Szykuje się dużo spełnienia, prezent od kogoś, który naprawdę poprawi Wam humor. Także duże spełnienie, radość poprzez prezent, poprzez docenienie. No dobrze, może sobie sami kupicie ten prezent też przy tej gwieździe. Dobrze, przechodzimy do bliźnięta waga teraz tak. Dobrze, od osiemnastego do dwudziestego czwartego, kochani, września. Rycerz monet, ósemka pucharów, król monet, siódemka kielichów, trójeczka mieczy, król kielichów i ósemka mieczy. Tutaj uwagi jest tydzień troszeczkę zmienny, ale dobre wiadomości, dobry status finansowy, dobre wiadomości w materii od poniedziałku. Także możecie dostać jakąś premię, nagrodę, bądź też ktoś Wam zaproponuje pracę ciekawszą. We wtorek gdzieś wyruszacie, szukacie czegoś, może będziecie chcieli sobie coś kupić, bo tutaj dobre pieniądze są. Także we wtorek jakaś podróż, przemieszczanie się, szukanie czegoś dla siebie. W środę też przy królu miecz, monet, przepraszam, przy królu monet są pieniądze, dobre wiadomości i tutaj ktoś taki bogatszy wkracza w wasze życie i oczywiście może być jakaś propozycja albo też, moi drodzy, wyróżnienie przez króla monet. W czwartek siódemka kielichów, dużo obowiązków domowych, zawodowych, troszkę niechęć do tych obowiązków. Ale uważajcie, bo też ktoś może Was tutaj troszeczkę oszukiwać w tym dniu, obiecywać Wam y, przysłowiowe gruszki na wierzbie. I po takim czwartku, piątek y, możecie poczuć takie Zranienie, ktoś może coś Wam powiedzieć, albo też oczekujecie na jakieś spotkanie, na jakąś rozmowę i tutaj to się przeciąga, jesteście zniecierpliwieni w ten piątek. A w sobotę takie rozdrażnienie jest przy tej trójeczce mieczy. Troszkę smutku, rozdrażnienia, takiej frustracji. Ale to szybko przejdzie, bo w sobotę już macie pomoc mężczyzny, który no, spełnia wasze zachcianki, on jest z przeszłości i tutaj oczywiście jest, moi drodzy, radość wspólna. Już jest pogodzenie, wyrównanie tej energii czwartkowo-piątkowej, takiej niechęci, już wszystko przejdzie. I w niedzielę też taka troszeczkę jest sytuacja z tą ósemką mieczy, że jesteście czymś obciążeni, obawiacie się jakiejś sytuacji życiowej, czujecie się jak w sieci, spętani troszeczkę przez swoją sytuację albo życiową, albo finansową, czy też, moi drodzy, zdrowotną. Także tutaj możecie szukać jakichś informacji w sieci i będzie to niełatwe, tak? Bo jest troszeczkę takich ograniczeń. Tutaj jest oczywiście też karta właśnie internetu, która się w niedzielę pokazała i oczywiście też możecie w tym internecie przebywać dłużej, jak ja to mówię. Zdrowotnie, nerwobóle, troszeczkę kręgosłup szyjny, szyja, barki, oczy, sprawy hormonalne, sercowo-naczyniowy układ, takie do, drobne dolegliwości kostno-stawowe. Wy jesteście, moi drodzy, tutaj kochani w tym tygodniu. Dla Was dom jest najważniejszy. Kobieta, która koło domu pokazała się, to możecie być Wy, albo odwiedziny kochającej kobiety i oczywiście bardzo kreatywny mężczyzna, dużo myśli i też możliwe, że będziecie chcieli o czymś porozmawiać, może wspólnie z partnerem, z mężem i też możecie mieć troszkę różne zdanie, ale dojdziecie do kompromisu na pewno. O sprawach domowych rozmowy. Albo y, przyjazd kobiety, która będzie miała jakieś plany dla Was. No dobrze, kochani, ja pozdrawiam, dziękuję za uwagę. I teraz y, wodnik. Od osiemnastego do dwudziestego czwartego września. Oczywiście karta mi upadła, kochani, muszę podnieść.
To jest karta świata, którą położymy jako pierwszą na pierwszy plan, bo jest to ważne. Zobaczmy, jaki tydzień, a szykuje się u wodnika dosyć dobry tydzień. Bardzo dobry. Poniedziałek, sprawa y, jakaś otwarta, nowy projekt, bo karta świata, albo y, spotkanie z kimś z zagranicy, albo wyjazd, też y, możecie szukać czegoś w internecie, jakichś wiadomości. Bardzo dobry moment na y, rozwój, na nowe projekty. We wtorek pieniądze, które do Was przychodzą, dadzą Wam dużo szczęścia. Jest pomoc albo od jakiegoś urzędu, albo, moi drodzy, pieniądze z zagranicy otrzymujecie. Tutaj jest super wiadomość, ktoś Wam poświęca swój czas. Wy też dla kogoś jesteście otwarci z pomocą. Tutaj będziecie udzielać komuś pomocy. W środę karta kochanków. Dużo ciepła, miłości. Kochani, tutaj jest porozumienie, zakochanie i oczywiście bardzo dużo szczęścia koło Was. Dużo szczęścia, dużo radości, dużo wyborów, dużo rozmów. Może być randka na przykład dla samotnych, możecie kogoś tutaj sobie zapoznać. Albo ktoś może Was odwiedzić z zagranicy, Wasza miłość. W czwartek też jest i romantycznie, i bardzo dynamicznie. Wszystko się dzieje po Waszej myśli. Załatwiacie sprawy i uważajcie na rozrzutność. Też niektórzy mogą na przykład mieć podróż gdzieś daleko za granicę. W piątek przybycie osoby z przeszłości jest sympatycznie, rozmawiacie i cieszycie się życiem, macie swoje plany w piątek. W sobotę również szykuje się albo podróż, albo będziecie tutaj coś korzystnie kupować, sprzedawać. Jesteście otwarci na świat w sobotę. Tu jest, moi drodzy, bardzo ciekawy tydzień, bo są podróże, są przyjazdy, wyjazdy, a w niedzielę, kochani, jest dziesiątka monet, karta rodziny i pieniędzy. Możecie się dowiedzieć o pieniądzach, które Wam się należą i oczywiście też zasobna rodzina pokazana, dużo szczęścia. Także dla wodnika to jest nowy etap, kochani, w życiu.
Ja widzę nowy dom, nowa podróż, nowe miejsce zamieszkania, dużo szczęścia, kochani. No tak ogólnie. W zdrowiu dobrze, podwójne narządy, troszkę drobne przeziębienia. Kobieta, którą kochacie, jest spełnienie. I też tutaj, moi drodzy, mogą być jakieś szkolenia w tym tygodniu dla Was, ale też rozmowy dla niektórych, ustalanie daty ślubu, moi kochani. Także tutaj jest dużo dobrych nowin, bo jest miłość koło Was, jest spełnienie i oczekiwanie na przykład na ślub albo też na jakąś dobrą, ciekawą współpracę czy naukę, rozwój, tak? Cudny tydzień, bardzo gorąco pozdrawiam i gratuluję. Do usłyszenia, kochani, w kolejnych filmikach.